Ziomale, to ja, nazywam się Piotr Wenecki i zapraszam Hot 16 6 raz, 4, let's go! 3 lata i znowu moja mama pojechała do Palatka rowerem. A dzisiaj będę odrabiał lekcje zarówno z PTP, jak i z polskiego i z matematyki. Lubię odrabiać lekcje w biurku, bo ja to kocham najbardziej. Gotuję. Ups, ale kompletnie mi... Ups, spokojnie, ale kompletnie mi się pomyliło. Takie to jest moje życie. A ja lubię posprzątać i gotować. Piec i smażyć. Smażyć. No i usmażyć. A ostatnio cioci Sylwii zaatakowałem samochód. I gdy trzymał lejek, to ci się zwiarała kanister z benzyną. Yeah. Let's go. Jedziemy dalej. A ostatnio zrobiłem fasolkę po bretońsku. No i ja mówię, że fasolka po bretońsku była dobra, pyszna i smaczna. Jeśli Hot Challenge, Hot 16 Challenge, jeżeli mój rap z Hot 16 Challenge, to wam, jeśli mój rap z Hot 16 Challenge wam się podoba, to subskrybujcie i łapki w górę. A więc zostańcie w domu i trzymajcie się zdrowo. Być może sytuacja się zmieni, to na pewno wróci do szkoły. A więc zostańcie w domu i bądźcie zdrowi. No i bądźcie zdrowi. Yeah. Kamam cienki rap. <laughs>